Witam serdecznie. Z tej strony Popo, a ze mną jest...
Max.
I tym razem zaprezentujemy wam grę Sniper Elite V2. Troszkę niedoceniana gra. Ja się na nią napaliłem strasznie, grając w demko chwilę, a później mi się nagle odechciało i nawet kampanii nie dokończyłem. Z tego co wiem, to chyba Max ty skończyłeś, tak?
Tak, przeszedłem. Jeszcze do tego miałem DLC Zabicie Hitlera, również to wykonałem, to zadanie.
No, a mnie jakoś zniechęciło. Na jednej misji utknąłem, nie mogłem sobie poradzić. Ale
Wysłałem ci zapa już.
stwierdziłem, że trzeba w końcu dokończyć, bo gra kupiona i leży. Okej, chwilę, niech ogarnę, jak to było. Alt i Shift.
A nie Shift i Tab.
O, Shift i Tab. No widzisz, wcisłem Shift Tab, a powiedziałem Alt Tab. A. Okej.
Dobra. Ja jestem gotowy.
No ja też.
The only target left was Wolf, but I hadn't a clue where he was hiding.
Odpaliłem jakiś poziom późniejszy.
I knew the Ivans had a special operations command post in East Berlin.
A szkoda, to mogę ja zaprosić.
Perhaps he was in contact with them. I packed up and headed out, followed the sounds of fighting and tank fire. It was just about the most dangerous place I could possibly go, but I needed answers, and this was the only way to get them.
Która ze snajperek to jest lepsza? Ten Springfield czy to druga? Mosin?
Chyba Mosin.
Już nie pamiętam, tak dawno w to nie grałem, że... Verlot. Dobra. Okej, niech będzie. Co my tu mamy zrobić? Zniszczyć czołg broniący stanowiska dowodzenia.
To postaramy się poskradać, nie?
No, dokładnie. Gra polega zresztą na skradaniu.
Czemu to nie można wejść?
Tryb Rambo nie popłaca w żadnym wypadku.
No nie. O, coś z tyłu nas coś widział chyba.
Tam był jakiś...
Można słowo.
Ja słyszę, ale... Nie wiem gdzie. Ależ mnie.
Mnie przy drzewie widzieli. Gdzie? Tu są. Z góry sorki za lamienie, ale ja w tę grę akurat nie gram zbyt dobrze.
No, jest trudno mimo wszystko, mogłoby się wydawać.
Jedyne, co mnie wkurza w tej grze, to zbyt duża czułość myszki właśnie w tej pozycji, jak teraz się skradamy. Bo z przycelowania jest ok, a jak idziemy, to jest ta czułość zbyt duża.
Gdzieś tam mnie ktoś widział.
Mnie też, ale gdzie oni są?
Tu są przed nami.
Wiesz co, gdzieś ich z prawej strony słyszę.
Ja słyszę ich z każdej strony, ale widziałem, że tutaj właśnie biegał jeden. Tutaj ktoś gdzieś. Snajper.
Snajpera widzę.
Kurczę, trafiłem mu w...
Ej, no strzeliłem do niego i nie zginął. Co to miało być?
A. Ja też go trafiłem w czerep, on się tylko schylił.
Dzięki.
Tu, wow!
God damn it.
Co to do nas? Czołg! Cholera!
Oh fuck.
Trzeba uciekać. Czekaj, spróbuję go wywalić i...
No to ja leżę.
Fu. Wow, teraz to już będzie ciężko.
No to żeśmy splamili. Ja będę... No ja już nie żyję.
Ale udało mi się.
O.
Pięknie to zrobiłeś. Normalnie szacun pełen.
Ale to był czysty pic, tak strzeliłem, patrzę, o, jest scenka, kurde, udało się, jakim cudem, nie wiem.
Nie no, masakra. Ja widziałem ten finisher.
O, ja chcę pepeszy. Też nie, bo do pepeszy mam coś.
Oczywiście wracając do gry, to najlepiej się przechodzi właśnie w kooperacji we dwóch, tak jak my teraz z Maxem.
To już.
Bo samemu tak jakoś smutno jest. Mi się nie chce grać.
Ja ogólnie z reguły nie lubię gier typu single.
W sumie to nie idzie, bo ja mam pewnie przyzwyczajenia z Battlefielda.
Patrz, jaki bóg się zrobił, goście się zablokowali na drzwiach, nie potrafią ich przejść. Widzisz to? Tylko czerep mu wystaje.
Widzę.
Jakie bugi.
No niestety teraźniejsze gry mają takich błędów całą masę.
No tak, ale przecież do tej gry ja pamiętam, było co najmniej kilka patchy po 700 mega, nie?
Tak. Patrz, ładnie mu heada zdjąłem. Patrz, za patchem wychodzi, a tych bugów tak i tak wszystkich nie jestem w stanie załadować.
No.
O nie, jak to zobaczysz, to chyba padniesz.
Nie wiem.
Na filmiku później zobaczysz, jak wrzucę, no normalnie padniesz.
No.
<laughs>
No teraz się dopiero drzwi otwarły, jak żeśmy ich rozwalili wszystkich.
No, bo oni chcieli przejść przez te drzwi, ale były zamknięte i tam w miejscu <laughs> deptali.
No wiem. <laughs> Jejku. Tutaj będzie, pamiętam, będzie niezły mordor, trzeba uważać.
Jeśli chodzi o oprawę wizualną, to gra...
Patrz tego, jak tańczy. <laughs> Widzisz to?
Nie, u mnie leżą obydwoje.
A u mnie jest cała masa ludzi i jeden tańczy. Tak jak dzisiaj ten snajper w Batku swoją drogą.
U mnie coś tu się czepota, ale nie wiem co. Mniejsza z tym.
Też nie, musimy tam na dół iść.
Wracając do oprawy graficznej, to gra wygląda całkiem przyzwoicie, bym nawet powiedział.
No tak, tragedii nie ma.
Wiem, że w którymś patchu wprowadzili sporo poprawek w ustawieniach graficznych. O, widzicie te bugi?
Bo ja takie mam cela, albo nie umiem w niego trafić.
O Jezu.
Ach, to było ładne. Pięknie.
Nie wiem, może...
Pięknie, no po prostu.
O, ładnie nam się to udało.
O kurde, no.
Ładna...
Oj, przeładowuję.
O, ja go złamałem. No, ich tu będzie dużo z tego, co pamiętam, a w trybie...
O, to było ładne.
No, a w trybie kooperacji jest ich jeszcze więcej. Dobra, to ty patrz na tą prawą stronę, ja na lewą, jakby chcieli.
Właśnie tą grę lubię za te finishery, ale naprawdę jest trudno.
No tak. Jeszcze jeden biegnie. Dwa razy dostał.
No. To mi się...
Dobra, chyba się tam musimy skierować.
Ja nie wiem, ja mam zawsze tak, że niektóre gry za mocno przeżywam, ekscytuję się.
No tak, jeżeli są...
No ale jeśli jest coś fajnego i cieszy, to człowiek to przeżywa, tak? No bo gry wideo są robione po to, aby dać fun.
Tak, no tutaj jest no, chyba taka duża bolączka tego, że w kooperacji nie widzimy drugiego gracza.
It wasn't much to go on, but it was enough. Tabun was a nerve agent, powerful and lethal. Breathe it, touch it, even look at it, and your body shut down in all sorts of gruesome ways. Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V2 rockets with this stuff. Their target, London. Those cunning red bastards would make it look like Germany's final revenge. Killing Wolf would have to wait. Nothing else mattered now. I had to stop that launch.
Okej, nawet jakieś osiągnięcie mi się udało odblokować.
No.
Mistrz snajperski, no proszę. Ze mnie taki mistrz jak z koziej dupy trąba, że się tak wyrażę.
Tutaj masz amunicję.
Gdzie zamo?
Tu.
To jest. Okej.
Dobra. Z tego co pamiętam, jak wyjdziemy, to będzie... O, już ktoś tam wyszedł.
No, gdzie to się kłóci? Co on dostał?
Tam, jednego załatwiłem, drugi pobiegł na górę.
Oj, ale w celownik nie wchodzi.
Tak, też wracając do tematu, że lepiej się gra w multiplayerze z kimś, to na pewno, nie? Są takie gry jak na przykład Test Drive Unlimited 2 pamiętny, gdzie gra jest naprawdę bardzo słaba, ale przez to, że graliśmy w wielu ludzi na mikrofonach, gdzieś tam zawsze jakieś śmieszne rzeczy się trafiały. No graliśmy długo, nie?
Tak,
Dużo godzin zgranych.
ale niestety tą grę zniszczyło cheaterstwo straszne. No i zaniedbanie ze strony producenta.
Tak, dużo cheaterów, dużo niedopracowań.
Strasznie dużo bugów też. My już w zasadzie na każdej trasie te wszystkie bugi na pamięć znaliśmy.
Tak, wiedzieliśmy, gdzie jest niewidzialna ściana, gdzie nagle wylecimy w powietrze na prostej drodze.
Tak. Gdzie człowieka na znaku wybije w kosmos po prostu. Gdzie nie wolno było przyciąć i tak dalej. No to coś tu się mi zacina. Tam jest, widzę.
<laughs> Tutaj idzie. Tak. O, ładna.
Ach, dostał ładnie. Główkę. A tam jest snajper.
Tam jest z prawej strony właśnie zdejmij.
Widzę go, widzę.
Ja nie
No, come on.
Ja widzę jedną rękę tylko jego, czekaj, spróbuję się wychylić. Też tylko jego rękę widzę.
Ja splamiłem, kurde. Gdzie on tam jest?
On się rozgląda gdzieś tam w plecy. No snajper tak jak każda gra, no ma na te no wręcz zajebiste te finishery, tak? Widzimy, jak komuś tam się szczęka odpada, oko czy coś takiego, ale znowu kolejne bugi czy niedopracowania psują tą grę, no i wiadomo, jedna rzecz jest super fajna, gralibyśmy cały czas, a druga zaś to psuje i że mamy ochotę tylko na tak przysłowiowy rage quit i zagasić to wszystko i koniec.
No dokładnie. Tu trochę mi brakuje właśnie w kooperacji, jak się gra tych finisherów, one są takie szybsze, a w singlu jak się gra samemu, to naprawdę można fajnie oko nacieszyć, jak się z dalszej odległości dobrego heada strzeli, jeszcze z tym rentgenem takim prześwietlonym.
Tak, tak. Wow, tam jest snajper.
Shit, gdzie on jest? Tutaj mi gdzieś.
Oj, w plecy! Dwóch tu jest w plecy.
No, mamo mi się skończyło, nie, nie teraz.
Mi też, w kolcie. Okej, tutaj przed nami. Pamiętam, że właśnie tutaj, jak ja to przechodziłem sam, to było dużo naprawdę snajperów z każdej strony pochowani. Tutaj chyba się nie uda przejść. No i też znowu kolejne założenie skradania się, podchodzenia przeciwnika, a mamy tak naprawdę mimo wszystko liniową rozgrywkę. Nie możemy pójść gdzieś tam dalej, otoczyć kogoś, tylko musimy iść po wytyczonej ścieżce, tak?
No, zgadza się.
Przechodzimy dosłownie z punktu A do punktu B. No ja kompletnie tej misji akurat nie szłem, także <clears throat> pierwszy raz to widzę.
No to jest chyba ta późniejsza. O. Gdzie jest ten snajper?
Come on, gdzie jest ta snajperka? No co jest grane?
O, czekaj. Mnie tu ktoś niby...
Dobra, dobra, czego tam?
Tu, z tego okna on się tam Nie, tam jest, dalej.
Dobra, widzę. A, zdjąłeś mi go, nie?
Trafiłem go... Nie, teraz go trafiłem. Ale tu jest jeszcze ktoś, jeszcze po lewej gdzieś.
Zdjąłeś mi. No.
Ła.
Zdjąłeś go?
Tak, tak. Teraz co? Aha, tam są kolejne cele. Dobra, to tam musimy biec znowu. Ale udało nam się nie powtarzać żadnego. Tam jest snajper. Wow, dostał strzelbę ode mnie.
O, ładnie. Pięknie, żeś mu w skroń trafił.
O, udało się. A pierwszy raz w ogóle strzeliłem pierwszy raz do niego, to dostał w broń, wziąłem iskrę.
O.
No i to jest koniec misji.
I to jest koniec misji. No to całkiem nieźle poszło. Myślę, że będzie gorzej. Czas gry 14 minut.
No tak, udało nam się nie zginąć obu, nie powtarzać żadnego checkpointa.
Także co? No z tym czołgiem tam było niewesoło, ale jakoś się udało. Max wyratował sytuację. Celne oko i zwinność jaszczurki ożywiła mnie, <laughs> że tak powiem.
I dużo, dużo szczęścia.
Tak. Dobrze, moi drodzy, nie będziemy przeciągać. Na pewno jeszcze nie jeden gameplay będzie z tej gry, bo ja bym chciał ją jednak skończyć całą. Także tymczasem żegnamy się ze wszystkimi. Zapraszamy oczywiście do subskrypcji. Jeśli się podobało, łapka w górę mile widziana. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się na razie.